Cześć, z tej strony Him, Jockey i cała ekipa Digital System Corporation. Jak obiecałem, jest z nami nasz kamerzysta Xwire, przywitaj się.
Dzień dobry wszystkim bardzo serdecznie.
I w tym czasie, kiedy ja tu będę robić pętlę sterującą następną tuż po while do while, czyli rób dopóki, od razu mówię, on będzie montował nasze filmy, więc rozpoczynamy od uruchomienia środowiska programistycznego IDE tak zwanego. Tworzymy łopatologicznie jak w poprzednich projektach nowy projekt. Kurs C++ 06, konsolowa aplikacja. Ok, tutaj analogicznie next, empty project. Tylko średnio mam pomysł na ten do while jak na taki program, ale spróbujemy coś z poprzednim tym gwiazdkami kapitana. Tworzymy source'a C++ normalny i jak zwykle ja piszę. Wysłuchajcie muzyki i potem wszystko tłumaczę. Więc tak, zaczynam od linkowania. O Jezu, caps lock fail. I teraz tak, pętla do while cechuje się. Rób instrukcję pierwszą, dopóki warunek średnik. Możliwe jest również blok instrukcji, prawie zawsze stosowany blok instrukcji. Tak, najpierw czym się stosuje ta pętla? Jako jedyna pętla programowa ze wszystkich, które poznamy, będziecie ją bardzo rzadko stosowali, jednak tak, jeżeli gdy macie do wyboru do while oraz while, zawsze stosujecie while, dlatego że jest pewniejsza, mniej błędów się w niej robi. Najpierw wykonywana jest instrukcja pierwsza, potem sprawdzany jest dopiero warunek, potem, jeżeli jest prawdziwy, wykonywana jest od początku instrukcja pierwsza, potem znowu sprawdzany jest warunek, aż dopóki warunek będzie spełniony, czyli tak zwana pętla programowa. Cechą tej pętli jest to, że zawsze przynajmniej jeden raz, nawet gdy nigdy warunek nie będzie spełniony, przynajmniej raz wykonała się bloki całych instrukcji. Więc wprowadzamy. Kolejny fail był z nawiasami, wprowadzamy int x jakieś, std code na przykład. Nie wiem, jaki tutaj zrobić przykład za bardzo, ale no to na żywca. Ile pasażerów licząc załoga, oczywiście analogicznie będę stosował już ze starego newline'a, tylko std endla. Potem std cin, czyli wprowadzam zmienną z klawiatury. Ja tak mówię nigdy, że nie będę nic tłumaczyć, ale przynajmniej próbuję. Wprowadzam zmienną x i teraz do. I tak, co ma robić? Bum, bum, bum. Czyli może to zrobimy na dwie pętle. Bo nie mam za bardzo pomysłu. Jeżeli ma się coś robić... Czekajcie chwilę.
Czyli może, nie wiem. Wari, coś może proponujesz na jakiś temat? Aha.
Też nie mam bladego pojęcia.
Aha. To może... Nie wiem, może... O, licznik promili. Tylko taki bardziej skomplikowany program, ale na tych pętlach co poznaliśmy. Wiem, że to są głupie przykłady, ale to ma chodzić o zrozumienie, nie o... I tu korzystamy z definicji zmiany wartości logicznej. Więc bool promile. Promile to się równa. Czyli x musi być większe bądź równe od 2. Promile, zakończamy instrukcję, nie ma żadnego błędu. I teraz tak do. Co ma się robić? Na pewno wątpię, że to za pierwszym razem będzie dobrze, ale spróbuję. Czyli to musi być jeden promil w organizmie. Liczymy promile. I teraz tak, promile. Promile to się równa promile minus 1. Tak. Albo nie. Nie musi być tak, dlatego że odpowiada nam za to nasza zmienna bool. Zaraz wam pokażę, w jaki sposób. I teraz piszemy while promile, czyli while, kiedy zmienna jest dostępna na górze. I tutaj, jak pamiętam, to chyba stawiamy średnik, ale to jest takie. Tak. I na znak, że musi być zmienna 0. Wątpię, że za pierwszym razem to będzie dobrze, bo mówię, bez bladego pomysłu zacząłem na ten program, ale...
Wątpię, że zmienna logiczna będzie dobra, no ale. Lol, jak to jest dobrze? Już będzie pod 5. A no tak, nieskończona pętla. Lepiej to wyłączę, bo mi się komputer zlaguje. Czyli kiedy promile? Tak, zrobimy jak to zrobiłem źle. To jest nieskończona pętla. Zrobimy 10, o. Też nieskończona pętla, bo. Może tak, w tym miejscu zrobimy krótkie cięcie, ja pomyślę jakiś pomysł i napiszę wam jakiś po prostu do do while, bo to są trudne rzeczy. Dobra, więc jestem po krótkim cięciu, wymyśliłem już mały pomysł. I to będzie, od razu wprowadzę wam operator i typ do przechowywania, definicję typu do przechowywania znaków alfanumerycznych, czyli alfabet ASCII plus znaki cyfrowe, więc to wszystko kasujemy. Po prostu to jest najmniej używana pętla, dlatego że zużywa najwięcej pamięci operacyjnej. Potem się dowiecie w obsłudze wyjątków. I teraz tak. Będzie na pewno char litera. Zaraz wam wszystko wyjaśnię po tym, co będzie. Kur. Potem będzie ST. Potem od razu pętla do std cout. Na przykład podaj jakąś literę. To jeszcze jeden. Dlaczego musi być char zdefiniowany przed pętlą? No dlatego, że omówimy sobie to w typach szczegółowo. Można to zdefiniować w tak zwanym biegu w pętli, ale w do while to jest jedyna pętla, która ma najmniej zastosowań komercyjnych w ogóle. Prawie. Podaj jakąś literę, potem std cin. Wprowadzam ją z klawiatury. Litera. I tutaj i zapomniałem dodać. Kompilator mi poprawia. I teraz tak. Mogę oczywiście 1000 enterów robić, ale wygodnie, nie pomylimy się w nawiasach, jeżeli tu zrobimy, to się pomylimy, a jeżeli enter jeden dalej, to się nie pomylimy. While i najlepiej tutaj warunek jeszcze zapisać. Litera, wykrzyknik, zaraz wam powiem, co znaczy, jest różna od, w takich apostrofach od K. Kończymy. I system, pause. Prosty program, ale najwięcej na nim widać tą głupkowatość, że tak powiem, tej pętli, bo to jest.
Podaj jakąś literę. Rozróżnia to małe i duże litery. Mała litera K jak podam, tylko że tu tab nacisnąłem. Czekajcie, bez caps locka. Mała litera K. Podaj jakąś literę cały czas, dlatego że to jest niespełniony jest warunek, tak? Podaj jakąś literę T. Podaj jakąś literę I. Im więcej napiszę za użycie na przykład A, B, C, D, to będzie 4 razy się wyświetli. Tak, a jeżeli napiszę raz, to jest pętla nieskończona, tak? Nie nieskończona, tylko dopóki nie podam. A jeżeli podam duże K, to piszę, że kończymy. Tylko teraz jak to zrobić? Żeby udowodnić, że wtedy kończymy, że skoro napisałeś K, to kończymy. Tylko jeszcze może zmienię na X na przykład literkę elegancką. I oczywiście obniżam linijkę std endl, czyli endl to jest endline. I tu jeszcze muszę zmienić na duże X. To nie może być na przykład XD, dlatego że char litera jest to do jednego znaku. Jakby było W char podłoga T, ale to wszystko jest będzie w typach. Pod jakąś literę X małe, nie, X duże. Skoro napisałeś X, to kończymy. Działa, tak? I mówię, że pętla do while bardzo mało ma zastosowań, dlatego że zawsze się musi ta instrukcja wykonać, tak? Ogólny zarys tej pętli jest taki. Tworzymy jak zwykle komentarz. I teraz tak, tu sobie elegancko po środku tak. Do instrukcja druga, instrukcja trzecia, etc, etc, etc. Potem jest zamykana klamra, potem jest while. Piszę tak to strasznie rozciągliwe, żeby to było widać. While i warunek pierwszy. Więc to było na tyle z pętli do while. Od razu wam powiem, że nie należy jej stosować, dlatego że jest ona strasznie pamięciożerna i strasznie słaba, więc nie będzie żadnych prawie konkursów na temat tej pętli. Może jakieś 1, 2, dlatego że bardzo ciężko też na przykład wymyśleć. Jest w ogóle nie jest to zastosowań komercyjnych, zarówno jak i hobbystycznych, więc to było na tyle. Naczelny programista razem z kamerzystą firmy Digital Corporation. Żegnam się z wami i hej.